Panie Pawle, to się kameruje.
Dzień dobry.
Cała nocka spędzona tutaj?
Tak jest.
Zmęczeni?
Nie, nie jesteśmy zmęczeni.
Nie jesteście zmęczeni.
Nie.
A ile czasu jesteś tutaj?
Od godziny 1:30.
No jak widzimy, chwilę minut po piątej, słońce wschodzi nad warszawską Wisłostradą. Żołnierze po jednej z kolejnych prób wyraźnie zmęczeni, ale myślę, że nikt się nie poddaje. Za niecałą godzinkę próba generalna, także będziemy mogli podziwiać kunszt żołnierzy Wojska Polskiego do defilady 15 sierpnia. Jeżeli jednostka wojskowa podczas wojny utraci sztandar, to zgodnie z prawem ulega samorozwiązaniu. Ma bardzo ważne znaczenie dla każdej jednostki wojskowej. Za nami widzimy rozwinięty, mobilny, modułowy system dowodzenia, dzięki któremu żołnierze zaangażowani w defiladę są w stanie koordynować wszystkie przedsięwzięcia, które widzimy dookoła.
Jak panowie po nocy? Ile czasu?
Bardzo dobrze. Ile spaliśmy? No, spaliśmy tak dobrą godzinkę.
A to nie widać w ogóle. To nie widać. Tak i te...
Przerywnikami, niedużymi.
A z przerywnikami, jak tam panowie po nocy? Wyspani?
Warto zauważyć, pan starszy kapral ma odznakę, wojskową odznakę piechoty górskiej 21. Brygady Strzelców Podhalańskich. Jak rozumiem, kosztowało to zapewne dużo wysiłku, prawda?
Dużo wysiłku, parę lat przygotowanie. W 2016 roku ją uzyskałem.
Co było trudniejsze, próby na linach, wspinaczka czy ta część kondycyjna?
Część kondycyjna, linówka, jako że służyłem kiedyś na kompanii rozpoznawczej, to łatwiej.
To było łatwiej. Gratuluję, dzięki.
Dobrze, dziękuję.
Ale to jest system Gladius, tak? I co? I to jest jedyny w Polsce?
Na daną chwilę jedyny w Polsce taki system, który się znajduje w 18. Pułku Artylerii Nowa Dęba. To jest system rozpoznawczo-uderzeniowy.
Ale mieliście tutaj hamaki w tych? Gdzie macie?
Między kładami były rozwieszone.
A i między kładami, no to pięknie.
Za niecałe 20 minut rozpoczynamy próbę generalną do defilady. Żołnierze są już ustawieni w szyku. Za nimi są w gotowości kolumny pojazdów. Także niedługo ruszamy. 25. Brygada Kawalerii Powietrznej. Za nimi widzimy podchorążych poszczególnych uczelni wojskowej. Pierwszy poczet sztandarowy Wojskowa Akademia Techniczna z Warszawy. Teraz na próbie widzimy podchorążych odpowiednio z poszczególnych uczelni wojskowej. Akademia Wojsk Lądowych, następnie w charakterystycznych furażerkach Lotnicza Akademia Wojskowa, a za nimi marynarze, czyli Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni.
Mają do Synaja, ponieważ no, tu jest kwestia bezpieczeństwa.
Dobra.
Ta trasa może przeciąć.
Jasne, jasne.
Gąsienice będą częściły trochę bardziej.
Dzień dobry. Czołem. Dzień dobry. Super.
I Gladius 4 z 18 Pułku Artylerii z Nowej Dęby.
Czołem. Czołem. Wszystko idzie dobrze, tak? Dzięki. Czołem.
Pierwszy zastępca generalnego.
Czołem.
Do trybuny zbliża się.
A za nią czołg M1A2.
Sama defilada piesza 11 minut, kołowa 21,5 minuty i ta przerwa między pieszą, bo piesza musi nam zejść za most, żeby się schowała, jak pójdzie.
Tak. A o. Tak. Jak pójdą pojazdy.
Tak.
Czołem.
Panie premierze?
Jak tam?
Wszystko w porządku.
Dzień dobry.
Dobry, panie premierze, specjalista Wydziału Oddziałowego major Dębiec.
Dzień dobry. Czołem, czołem. Za tymi flagami, co idą na końcu, czy nie zrobić czterech Polski i po jednym rzędzie unijne i natowska? Czy nie? Czy mam, bo mówcie szczerze, jak to czujecie, bo...
Mnie się ten pomysł lepiej podoba.
Nie, to, a żeby one nie zginęły, bo one trochę jak szły teraz, to ginęły pośród tych niebieskich. Fajnie, że zaakcent, bo to jest 20.
Teraz
rocznica wejścia do Unii, 25. do NATO, więc trzeba to jedno i drugie zaakcentować.
czterech skoczków do 6 podpisane mam, bo 6 muszę mieć dwóch zapasowych.
No tak. No to doprosić. Znaczy doprosić trzeba więcej.
No i sportowców moglibyśmy.
I sportowców moglibyśmy. Olimpijczycy. No właśnie. Mhm.
Wylistować, opisać delikatnie, tak żeby nawet pan premier tam, wiecie, miał
Mhm.
Do strony,
wiedzę.
Mhm.
Andrzej, do strony.
Tak. Tylko wymienione co.
Jak próba wypadła?
Super, bardzo dobrze. Wszystko już przygotowane, choć jeszcze przed żołnierzami kilka dni ćwiczeń. Cześć, druga rączka. Ta.
Rączka ta się podaje Mirosław.
O, cześć. Mirosław, pięknie. Dzień dobry. Dzień dobry. Druga.
Nie ta ręka ma Mateusz.
Nie. <laughs> Żart. Hej. No to dobrze, najmłodsi też są, no to...
Bo brat szedł.
No to super. Dzień dobry. Dzień dobry. Czołem. Dzięki za zabezpieczenie. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry Państwu. Jest z nami pan wicepremier, minister obrony narodowej, pan Władysław Kosiniak-Kamysz. Panie ministrze, bardzo proszę o zabranie głosu.
I to ma być wspólnotowa defilada, tak jak wspólnie od 25 lat w Sojuszu Północnoatlantyckim. Pan generał Kukuła i inni dowódcy, dowództwo generalne, dowódca garnizonu Warszawa, który odpowiada za przygotowanie i przeprowadzenie uroczystości. Dzięki. Miłego dnia, panowie. Do zobaczenia na uroczystościach. Dziękuję. Dzięki.